Hej, witam Was w kolejnym odcinku Geoteorii, a dzisiaj porozmawiamy o kształcie, rozmiarach i ruchach naszej planety. Kącik literatury. Do rozszerzenia tego tematu polecamy rozdział o kształcie, rozmiarach i ruchu Ziemi z książki Jana Flisa Wstęp do geografii fizycznej. Nad kształtem Ziemi zastanawiali się już starożytni Grecy. Jak wiecie z poprzedniego odcinka, jako pierwszy obwód Ziemi obliczył Eratostenes z Cyreny. Ale jaki jest kształt naszej planety? Na początku ludzie stawiali na teorię o kulistości Ziemi. Jednakże dzisiaj już wiemy, że jest to dosyć spore uproszczenie. Później Ziemię nazwano elipsoidą obrotową, czyli figurą lekko spłaszczoną na biegunach. Obecnie jednak Ziemia ma kształt geoidy. Jest to figura, która uwzględnia wszystkie wzniesienia terenów, jego obniżenia oraz inne formy.
Ziemia jako planeta ma następujące wymiary. Promień równikowy 6378 km, średni promień 6371 km, promień biegunowy 6357 km, obwód równika 40 076 km, średnia długość południka 20 004 km, powierzchnia Ziemi 510 milionów kilometrów kwadratowych, a w tym 361 milionów kilometrów kwadratowych to oceany, a 149 milionów kilometrów kwadratowych to lądy. Omówmy teraz rodzaje ruchu naszej planety.
Na początek zajmijmy się ruchem obrotowym naszej planety. Jakie są na niego dowody? Wahadło Foucault. Polega ono na tym, że puszczone wahadło w ciągu doby zatoczy koło, co możemy obserwować, gdy na końcu wahadła zamontujemy pędzelek malujący nam każdy ruch. Po dobie zauważymy, że wahadło narysowało cały okrąg. Innymi dowodami na ruch obrotowy mogą być odchylenie ciał spadających swobodnie w wyniku nadania prędkości przez obrót, pozorna wędrówka sfery niebieskiej wraz ze Słońcem ze wschodu na zachód, doba gwiazdowa trwająca 23 godziny, 56 minut i 4 sekundy, której efektem jest doba słoneczna i doba cywilna trwające po 24 godziny.
Prędkość obrotu naszej planety to 15 stopni na godzinę, a liniowa prędkość na równiku osiąga 1667 km na godzinę, zaś na biegunach 0 km na godzinę. W Polsce prędkość liniowa obrotu naszej planety wynosi około 1000 km na godzinę. Z ruchem obrotowym związana jest pozorna siła zwana siłą Coriolisa. Powoduje ona silniejsze podcinanie rzek południkowych z prawej strony na północy i z lewej strony na południu, a także odchylenie wiatrów, czego dowodem może być nieprostoliniowy przebieg pasatów.
Teraz omówmy ruch obiegowy. Dowodami na ruch obiegowy mogą być paralaksa gwiazd roczna, czyli zjawisko pozornej zmiany położenia obiektu na sferze niebieskiej względem dalej położonych obiektów. Została odkryta w 1838 roku. Wokół nas możemy obserwować zjawisko paralaksy w momencie dalszych obserwacji i naprzemiennym zakrywaniu lewego i prawego oka. Obiekty dalej położone nigdy nie będą znajdowały się w tym samym miejscu względem bliższych, a przynajmniej taki jest efekt wywołany przesunięciem punktu obserwacji, czyli lewego lub prawego oka. Aberracja światła, odkryta przez Jamesa Bradleya w 1728 roku. Powoduje ona, że aby obserwować obiekty w przestrzeni kosmicznej, musimy przesunąć teleskop w kierunku ruchu. Można to porównać do przemieszczania się w czasie deszczu. Idąc, aby ochronić się od deszczu, musimy pochylić parasol. Pory roku. W ciągu roku obserwujemy różną długość dnia, co jest efektem pochylenia obrotu naszej planety względem ekliptyki. Powoduje to, że w momencie poruszania się planety wokół Słońca obserwujemy różną długość dnia. Zmienia się także wysokość górowania Słońca, ale o tym, jak to obliczyć, w innym odcinku geoteorii. Rok zwrotnikowy. Wyznaczany na podstawie widomego ruchu Słońca, trwa 365 dni, 5 godzin i 49 minut. Rok gwiazdowy. Wyznaczany na podstawie położenia najdalszych gwiazd i trwa 365 dni, 6 godzin, 9 minut i 9 sekund. Gdy mówimy o ruchu obiegowym, warto wspomnieć także o odległości Ziemi od Słońca. Wynosi ona jedną jednostkę astronomiczną, czyli średnio 149,6 miliona kilometra. W peryhelium, czyli w punkcie najbliższym Słońca, jest to 147 milionów kilometrów między 2 a 3 stycznia, a w aphelium, czyli najdalszym punkcie od Słońca, 152 miliony kilometrów między 3 a 5 lipca.
To już wszystko w dzisiejszym odcinku Geoteorii. Zapraszamy do subskrybowania, lajkowania i udostępniania. Hej!